A, chłopacy, mam was. Wy sobie myślicie pewnie tak. Nie ma Dżona, Mela, nie ma tak, nie ma takiego uciekańska, ziomeczku. Co się na Fevercase dzieje, to ja nawet nie wiem, nie ogarniam czaczy, nie? A widziałeś małpę? Hu, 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 ale małpa, u, małpa, małpa, małpa. Co za legendarna strona, nie? Stęskniłem się za małpą. Żartuję, klikałem codziennie. Jestem najlepszy. Dobra, mm, zobacz to. Ja nie wiem, o co tu chodzi. Wydaje mi się, że rentowność tych... Znaczy, na pewno wtorek będzie dniem, w którym ta skrzynka jakoś na cenie spadnie, ale nie wydaje mi się, żeby na tyle, żeby się nagle ją przestawało opłacać robić. Mm. Wydaje mi się, że sensownie napierdalać ją to będzie jeszcze długo warto. Liquidity ma olbrzymie. Jak ktoś przez cały ostatni tydzień siedział i napierdalał te skrzynki, to jest bilioner. Także pozdro dla niego. W ogóle działa mi mikrofon, czy też kurwa już popsuty? Działa, działa. Zajebiście. Powiem tak, aktualna sytuacja na rynku Steam to jest taka. Normalnie jest tak źle, że uznałem tak. Pierdolę, idę na Z W, nie? I byłem, nie? Nieźle, co? No wiem. Także legenda trochę, co? No ta.